Na tej transmisji.
No to wifey material.
Kurwa. Chuj.
Aha, mam bombę.
Jak masz bombę?
Mam bombę w router.
Pierdolisz.
A nie mam.
A ja live'a rozpocząłem teraz. Jak masz bombę, to za chwilę będziesz miał drugą bombę. Ja ci nie powiem gdzie. <laughs>
Ale Elka na kurwę, tak szczerze. Dobra, pięćdziesiąta korona do kolekcji. Milion pereł miał.
O kurwa.
Zajebiście, podoba mi się to.
<laughs> Dobra.
Co?
Tak można rozpocząć live'a z chwilowym pośmianiem się. No już wbijam. Na sobie na kanał tutaj, bo może widzieć czat.
Ja pierdolę esa. Jestem najlepszym graczem low play, kurwa. I chuj. Suuu! Mam najlepszy Excalibur mam jeszcze. Mogę ci dać Excalibur. Albo nie, nie daję ci na razie. Jak będziesz miał łaskawieńca, to dam ci Excalibur trzydzieści pięć.
Co mi dasz? Kurwa, skąd ja ci wyczesnę łaskawieńca? Weź się, kurwa.
No, zbieraj sobie na prezenty.
Kurwa. Chuja mi to da. Jak tu chodzą, kurwa.
Ona to wifey material. Wchodzimy oknem i grzami się nie da. Mm.
sto pięć pingu, nie.
No to proszę, no to chyba nie robisz live'a.
Kurwa, zjebie jebany. Nie wiem, no.
To ci wyjebie.
Całego live'a mi ścina przez te sto pięć pingu. Coś się mam włączone? Coś ten tekst? K D? No nie wiem. sto pięć pingu, rozumiesz?
A już tam taki podniecony byłem, jak widziałem, że on mnie przez ścianę bije.
sto pięć pingu. sto czterdzieści siedem jednak. Co to za gówna tu leżą? Jakieś kurwa sakiewki, nie sakiewki, kurwa? Eee, nie wiem. Nie dość jest opóźnienie w chuj. To jeszcze kurwa lagi. sto czterdzieści siedem pingu. Trzeba wyjść i wejść z Minecrafta. Zaraz wam dam podgląd tylko. No. Gdyby się wczoraj nie wywalił, byłoby sigmowato.
Zajebałem jakiegoś typa full yeti totem łaskawienia.
I dzisiaj tak samo. Trzeba wyjść.
No, chłop wtykał perłę w ścianę i mnie bił przez ścianę, jego konsola wyjebała.
Nie wiem, a ty jesteś takim bratem, że mi nie chcesz dać, nie?
No, mam dwa sety Yeti już. Jeden poziom.
No właśnie. No właśnie.
Kurwo jebana.
No właśnie. Sprze- sprzedałeś się.
Pełny hita. Nie chcę tych koksów. O, tego?
Ja chcę koksy. Ja mam mało. Ja nawet nie wiem, czy ja mam z dwadzieścia koksów jeszcze.
To chodź tu.
Czekaj, no wychodzę z Minecrafta, bo mam kurwa...
Okej.
Wychodzę z... Czemu ja wyłączałem całego Minecrafta? Nie... Aha, nie, dobra, no dobra, dobra, dobra.
Wchodzimy o tym, jak żaby się nie da. Mm, mm, mm. No, to material.
Już wam daję podgląd zaraz, byczki. Kurwa, jedna osoba na live, czyli ja. Z telefonu. Bo muszę widzieć czat, tak? Czat. Był czat. Czat. Skibidi czat.
Kogo zabiliście?
Dobra.
Aha.
O, ale wściekłe palce. Paluszki, paluszki.
A, rozumiem.
L R K Q to niebi dwa V jeden. Odezwał się kutas na citach. To wypierdalasz.
Wyskakuj.
To zostawiłem, to wypierdalasz.
Dawaj moje eventówki.
siedemnaście koksów mam, nie? No to to jest big brain. osiem śnieżek chcesz?
Jebany co ma lagi.
O, na zdrowie. Dzięki. Dziękuję.
Jak ja mam się bić, jak ja mam...
Już idę. Idziemy na pomoc.
No i bo ja mam lagi.
Ja mam dziewięćdziesiąt siedem pingu. Dobra, nie wiem, ja nie mogę robić live'a teraz. Dobra, elo. Nie mogę robić live'a, bo mam za duży ping.